Pewnego zimowego dnia lepiliśmy z myszaniołkiem śniegowego aniołka.
Brak mu jednej ważnej rzeczy. Cosia. Ale pożyczę mu mojego.
Wiadomość dla myszaniołka. Pamiętaj o swoim cosiu.
Dziękuję.
To list od wiesz kogo. Pisze, że pani Słoniowa zaprosiła gości, a ty masz jej zanieść ciasto.
Nic prostszego. Wystarczy pójść do Petunii.
Proszę, mysz aniołku, oto twoje ciasto.
Nie wygląda najlepiej.
To ostatnie, jakie mi zostało.
Więc musi wystarczyć.
Uwaga!
Patrz, dokąd lecisz, Gapo!
Nie mam hamulców!
O nie! Gdzie jest ciasto? Musimy je znaleźć!
Szukaliśmy ciasta w całym miasteczku, ale nigdzie go nie było. A, i co teraz?
Chodźmy do misia. On nam pomoże. Misiu, szukam bardzo ważnego ciasta. Nie widziałeś go?
Ciasta? W foremce?
Tak.
Było tu pięć minut temu i poturlało się do nory królika.
Mmm, pycha.
Cześć, króliku. Widziałeś ciasto?
Widziałem i zjadłem.
Jak mogłeś?
To było ciasto marchewkowe. Mmm, bardzo takie lubię. Nie mogłem się oprzeć, gdy wtoczyło mi się do domu.
Zjadłeś całe?
Jasne, że tak, caluteńkie.
I co ja teraz zrobię? Wiesz, kto kazał mi zanieść ciasto pani Słoniowej? Skąd wezmę drugie?
Możesz je upiec.
Nie umiem.
Pomogę ci. Chodźmy.
Hej, zostawcie kawałek dla mnie!
Zabraliśmy się do pieczenia ciasta.
Hm, nie wygląda jak tamto.
Bo nie jest upieczone. Zaraz to zrobimy.
O nie, jak mam to dać pani Słoniowej? Znów mi się nie udało. Wszystko na nic.
Spójrz, upiekłeś wspaniały tort.
To anielski tort i zdążymy go zanieść pani Słoniowej.
Wszyscy już są. A to niespodzianka. Zaraz wrócę. Ojej, nie ma herbatników ani ciastek. Co ja zrobię? Zaprosiłam przyjaciół na herbatę i nie mam im co podać. O, następni goście.
Przesyłka dla pani Słoniowej.
Czy to ty, myszaniołku? Jesteś prawdziwym aniołem.
I tak dzięki myszaniołkowi mieliśmy do herbaty prawdziwy anielski tort.